Śmiertelnie chora kobieta leżała w łóżku w hospicjum i patrzyła w sufit. Pragnęła, żeby śmierć już przyszła. Zamiast niej pewnego dnia zobaczyła opalonego mężczyznę w średnim wieku. Jestem Wojtek, Wojtek Nowak, syn sąsiadów. Coś jakby zaczęło jej świtać w głowie. Gość mówił dalej. Chciałbym pani podziękować. To było czterdzieści lat temu. Jako mały chłopiec wspiąłem się na czereśnię. Siedziałem na pani drzewie i jadłem z apetytem czereśnie, gdy pani się pojawiła. Zamiast na mnie nakrzyczeć, dała mi pani wiaderko, żebym mógł narwać jeszcze więcej. Zdziwiona kobieta nie pamiętała tego. Mężczyzna więc kontynuował. A potem dała mi pani makulaturę. Były tam także czasopisma misyjne, które przeczytałem jednym tchem. Zafascynowała mnie Afryka. Odnalazłem powołanie i zostałem misjonarzem. Za wszystko chcę teraz pani podziękować. Kobieta westchnęła. To było tak dawno temu, a dziś jestem stara, chora i nieużyteczna. Wtedy misjonarz chwycił ją za dłoń i powiedział: wszyscy razem budujemy Królestwo Boże, każdy na swoim miejscu. Gdybyśmy my, misjonarze, nie mieli za sobą ludzi, którzy modlą się i ofiarują cierpienie, nic byśmy nie zrobili. Myśli ksiądz, że ja tutaj w moim łóżku mogę się jeszcze jakoś przydać? Zapytała kobieta. Nie jakoś, ale bardzo. Kto buduje, potrzebuje cementu. Kto pracuje dla Chrystusa, dla Królestwa Bożego, ten potrzebuje modlitwy i ofiar, odpowiedział misjonarz. Ksiądz bardzo długo opowiadał jej jeszcze o różnych miejscach na świecie, gdzie docierają tylko misjonarze, nie tylko ewangelizują, ale przede wszystkim żyją z tymi ludźmi, dzieląc ich niedostatek.
Dziś niestety nie tylko odległe krainy cierpią na brak księży. Problem ten dotyka także Europy Zachodniej. Pustoszeją parafie, klasztory Niemiec, Austrii, Czech, Francji. Również Polska w ostatnich latach doświadcza znacznego spadku powołań kapłańskich i zakonnych. W tym roku mamy także problem z obsadzeniem księżmi parafii w naszej diecezji. Za rok o jednego księdza może już być mniej, także w naszej parafii są takie zapowiedzi. Dla wielu młodych ludzi posługa kapłana wydaje się niewdzięczna, a życie zakonne mało ciekawe. Moi drodzy, kogo potrzebuje współczesny świat? Na pewno potrzebuje rzetelnych lekarzy, uczciwych bankierów, dobrych nauczycieli, kochających ojców, troskliwych matek, wzorowych pracowników. Tak, takich ludzi na pewno świat potrzebuje, ale potrzebuje także duchowych przewodników, drogowskazów, świadków, takich jak święty Jan Paweł drugi, kardynał Wyszyński, ksiądz Popiełuszko. Świat potrzebuje kapłanów, którzy wskażą szersze horyzonty, inne perspektywy. Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii mówi: proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Prośmy, módlmy się, aby nam nie zabrakło przewodników, którzy nas poprowadzą, którzy wskażą nam nieprzemijające wartości, którzy zaprowadzą nas do nieba. Amen.